Tak, słucham. Infolinia Jebać Życie.
Dzień dobry, ja tutaj z takim problemem dzwonię do pana.
Tak, z jakim problemem?
Wie pan, mój syn nie zdaje trzeci raz pod rząd, słabe oceny, w ogóle wojuje, teraz akurat na mieście z kolegami jakieś tam rzeczy. Się zastanawiam, proszę pana, nad oddaniem go do domu dziecka, w takim nawet od zaostrzonym rygorze może, bo naprawdę zachowuje się skandalicznie. Ostatnio chciałem wyrzucić przez okno. W ostatniej chwili jego babcia mnie uratowała, w sensie moja mama, bo mnie po prostu wyrzucił przez okno, przez balkon by mnie wyjebał, proszę pana. Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić teraz.
Rozumiem.
Rozumie pan?
No, ja bym porozmawiał z synem, jak ty nie pomoże, to bym właśnie oddał go do tego domu dziecka.
No rozmawiałem już 1000 razy, wczoraj rozmawiałem, wczoraj mu nawet w łeb przyjebałem za to, bo chlał wódę z kolegami u mnie w domu.
Aha. No to pan odda go do domu dziecka, może przemyśli swoje zachowanie.
No tak, no ale co, mam później, jak przemyśleć swoje zachowanie, mam go wyciągnąć, mam drugą szansę, bo wie pan, jak ja nawet go wyciągnę później z tego domu dziecka, to ja się boję, że on znowu tak samo będzie się zachował i...
Ty, kurwa! Ojciec, ty stary fiucie.
Pierdalaj, kurwa, bo...
Co kurwa spierdalaj? Jak jeszcze raz zadzwonisz do tego jebany kurwa i mnie chcesz oddać, zabiję cię. Zabiję cię.
Tak?
Tak, zabiję.
Masz dom dziecka jak kurwa w banku. Przysięgam! Nie masz modemu, modem rozpierdolę zaraz o ścianę, bo modem jest mój. To jest...
Proszę pana, niech pan go nie słucha.
Nie. Nie. Bo synek, bo ty już przeginasz pałę. Albo nie, niech pan teraz siedzi akurat koło mnie. No słyszał pan, jak się zachowuje. Skandal.
No skandal, skandalicznie się zachowuje syn. Ja bym go oddał do tego domu dziecka, jak pan mówi.
A żeby zaraz pana do grobu nie wpędził.
Widzi pan jak mówi?
No,
Synek, jutro tam na konwiktorską cię wywożę, do domu dziecka.
Nie, jutro to cię będą tu karetką zabierać i poszukiwać.
Karetką?
Karetką!
Dobrze, okej, to co pan myśli? Do domu dziecka czy nie? Niech pan podejmie decyzję.
no do domu dziecka ja bym oddał, no.
No i widzisz, synek, no i
No i nie, no ty idziesz do domu dziecka, ja przejmuję ten burdel.
niestety, nie.
Ja przejmuję ten burdel, gówniarzu.
Niestety będziesz miał...
Proszę pana, niech pan...
A, słucha. Proszę pana, to dziękuję tutaj za radę. Nie.
Proszę, no.
Oddaję to. Ała! Bije mnie! Ała! No weź pan coś tu policję wezwij na syna, bo on nie ma telefonu.
Dobrze, na jaki adres?
Pitulice, tam gdzie jeden dom jest 3 ulice, 42.
Dobrze, już dzwonię. Tylko sobie telefon znajdę, już dzwonię.
Dobrze. Dzwoń pan, kurwa.
Zapraszamy, wybrałeś.
Zadzwoniłem. Przyjadą do 5 minut.
Dobrze, to czekam. No i mogę, a to da radę tak, że od razu go do domu.
Dobrze.
Albo do może go wsadzą.
To tam zawiozą. Ja to zapisuję, żeby mieć później dowody. Mamy nagrane wszystko.
No, dziękuję. No niech pan nagrywa rozmowę, bo... Ała, duś mnie, duś mnie.
Rozumiesz, zabiję cię. Zaćgam cię, zaćgam cię.
Udusił mnie właśnie, proszę pana, on mnie dusił.
Zaćgam cię. Rozumiesz, zabiję cię, zaćgam. A pana, to jak przyjadę, to też zaćgam.
Dobrze, proszę mnie znaleźć.
Rozumie pan? Zaćgam pana.
Rozumiem.
No to, no widzi pan, no, dom dziecka murowany.
Murowany, to nie ma innej opcji.
No.
Pchasz się w gips. Pchasz się w gips.
Widzisz, synek.
Że na jakąś terapię syna pan zapisze czy coś.
No to do domu dziecka, czy... Ja, bo w ogóle ja teraz myślę na terapię wpierw domu dziecka, bo dom dziecka to nie będzie już taka ostateczność, co pan na to?
Mhm. Jak terapia nie pomoże, to pan go do domu dziecka odda po prostu.
Dobrze, no.
Policja powinna za niedługo być.
Dobrze, no. O właśnie puka. To dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Proszę, do widzenia.
Witam na infolinii Jebać Życie, tak słucham.
Dzień dobry, proszę pana, to znowu ja tutaj z synem. Wtedy co dzwoniłem, pamięta pan?
Pamiętam, pamiętam.
No wie pan, no ja wysłałem, tutaj syn wrócił z terapii. Jest poprawa, ale proszę pana, ostatnio zamawiałem mu generalnie, się on co zamawiał. Ja generalnie, proszę pana, jestem tego, żona mnie zostawiła generalnie. Tutaj pracuję na budowie, bardzo mało zarabiał. A ten za moje pieniądze ciężko zarobione wziął sobie ten telefon najdroższy, najdroższy abonament se kupił rąbany. Nie wiem, dostał w mordę kolejny raz. Dalej nic, dalej się źle zachowuje już. Ale była poprawa, proszę pana, była poprawa.
Mhm.
Dalej nic.
To dobrze. To chyba dobrze, że była poprawa, ale teraz już nie ma.
No ale już nie ma, proszę pana. Wczoraj na mnie z nożem rzucił się po tej rozmowie z konsultantem tam. Co mnie bijesz?
To wie pan, to...
Gdzie znowu dzwonisz?
No dzwonię znowu na psychologa, bo znowu ten, robisz aferę, no nie pamiętam jak się na mnie nożem rzucił, ten twój telefon zasrany?
A jeszcze mi go o ścianę rozwaliłeś.
No tak, i bardzo dobrze, bo ja ci mówię, następnym razem, bo teraz ja nie mam co jeść, dopóki mi nie zwrócą tych pieniędzy. Wezmę ci ten telefon stary, nałożę na talerz i będziesz telefon jadł, bo obiadu nie ma, bo nawet ja nie mam co jeść, synek.
Stary, ja dzisiaj kebaba jadłem za swoje pieniądze. Nie bij mnie! Ała!
Ogarniesz się czy nie?
Tak.
Na pewno.
Tak.
Przestań to pięść, weź od razu ode mnie. Proszę pana, niech pan jeszcze raz policję wezwie, bo policja do tej pory nie przyjechała, proszę pana.
Dobrze, dobrze.
Ubieraj pan. No, z nożem na mnie! No, z nożem.
Zabiję cię.
O.
Uduszę cię.
Widzi pan, co on robi. Szybko jak po policję.
Już policja jest w drodze, proszę pana. Niech się pan nie boi.
Ale na pewno w drodze, bo tu wtedy do tej pory nie przyjechał.
Na pewno. Dobra, dzwonię, dzwonię jeszcze raz.
Dzwoń pan. Kurde. Ała, no bije mnie. Bije mnie, ała.
Już dzwonię, no spokojnie. Niech pan wytrzyma.
No, ała. Ała, ała, nos mi bił.
Pora wstawać. Aby połączyć z konsultantem, wybierz 1. Rozmowa biznesowa, wybierz 3. Aby się
Proszę pana, niech pan karetkę wzywa, bo on mi nos bił w biodra, nos mi bił. Po karetkę.
Policja już jest w drodze, właśnie z nimi rozmawiam.
Tak, ale karetka jeszcze, bo mi nos bił.
No karetkę też zamówiłem, już jadą.
Mhm.
Traciła po mnie. Pod pociąg się może, ale nie przejedzie mnie, bo on zajedzie na innym torze.
Jak pan słuchał, już jadą.
Proszę pana, ma pan to odwołać, bo pana też zabiję.
Dobrze.
Nie no, już się nie da odwołać, proszę pana.
Proszę pana, bo ja i tak ich zastrzelę. Ja mam kałacha w dupie, rozumie pan?
Ja go wyciągnij.
No to zaraz wyciągnę i cię rozstrzelam.
Dawaj, dawaj.
No to gdzie mieszkasz? Gdzie pan mieszka?
Koziołkowa 44 Poznań.
No to jadę do ciebie, ty kurwa z Poznania.
To jedź. Dawaj, dawaj.
No jadę. Z maczetą, bo jestem z Krakowa.
Spoko, ja mam obywatelstwo krakowskie i też mam maczetę.
Chyba obywatelstwo ukraińskie.
Nie, nie, teraz sobie przesrałeś.
Synek, tam rozmawiać, nie rozumiesz.
Obiecuję ci to, przesrałeś sobie to.
Zdychaj, stary pierdzie.
Nos biłeś. To jeszcze rozmawiam, to jest film.
Nie, zobaczysz, pojadę tam do ciebie. Zobaczymy. Zobaczymy, czy kozak na pizza w świecie będziesz.
Niech pan tu pomoże coś, bo nie mogę.
Karetka już powinna podjechać, dostałem taką informację.
O, widzę, już pod domem jest, no. Dziękuję.
I policja też już powinna być.
Ja już kurwa z kałacha biorę. Z kałacha.
O,
Dawaj. Dobrze, ja kończę rozmowę. Do widzenia.